Spójrz na to równanie. Jest złożone, tajemnicze i piękne. To równanie Schrödingera, matematyczna podstawa mechaniki kwantowej. To nie tylko równanie, to mapa świata kwantowego. Mówi nam, jak ewoluują cząstki, jak oddziałują na siebie, a co ciekawsze, jak prawdopodobieństwa kształtują samą rzeczywistość. Bez tego równania nasze rozumienie wszechświata w najmniejszych skalach rozpadłoby się. Teraz wyobraź sobie, że używasz tego równania nie tylko do zrozumienia wszechświata, ale także do zbudowania czegoś za jego pomocą. Maszyn, które myślą w kategoriach prawdopodobieństwa, maszyn odzwierciedlających złożoność samej rzeczywistości. Tym właśnie są komputery kwantowe. Nie są tylko narzędziami. Są one wglądem w to, jak naprawdę działa wszechświat i być może w to, jak możemy z nim współpracować. W 1980 roku fizyk Paul Benioff wpadł na pomysł, który zmienił wszystko. Wyobraził sobie komputer, który nie działałby na zwykłych bitach cyfrowych, ale na kubitach, maleńkich jednostkach podlegających dziwnym zasadom mechaniki kwantowej. Nazwał go maszyną kwantową i był to pierwszy prawdziwy krok w kierunku tego, co dziś nazywamy informatyką kwantową. W tamtym czasie pomysł ten wydawał się bardziej science fiction niż rzeczywistością. Komputery stawały się coraz szybsze, ale kiedy fizycy próbowali wykorzystać je do symulacji systemów kwantowych, napotkali przeszkodę. Problem nie dotyczył tylko szybkości. Klasyczne komputery nie były w stanie poradzić sobie z wykładniczą złożonością fizyki kwantowej. Wyzwanie to przyciągnęło uwagę dwóch innych błyskotliwych umysłów, Jurija Manina i Richarda Feynmana. Obaj zaproponowali radykalne rozwiązanie. Aby naprawdę zrozumieć systemy kwantowe, potrzebujemy komputerów, które działają tak jak one. W 1984 roku przełomowe idee Richarda Feynmana dotyczące mechaniki kwantowej zainspirowały Charlesa Henry'ego Bennetta i Gilesa Brassarda do wykorzystania dziwnych zasad świata kwantowego w czymś rewolucyjnym – kryptografii. Zrozumieli, że dziwne zachowania cząstek, takich jak fotony, można wykorzystać do stworzenia systemu komunikacyjnego, który byłby nie tylko bezpieczny, ale i zasadniczo nie do złamania. Koncepcja ta, obecnie nazywana kwantową dystrybucją klucza, przekształciła zasady fizyki kwantowej w praktyczne narzędzie do ochrony tajemnic. Wyobraź sobie Alberta i Catherine, dwoje ludzi próbujących wymienić prywatną wiadomość, wiedząc, że podsłuchuje ich osoba, nazwijmy ją Ela. Korzystając z metody Bennetta i Brassarda, Albert wysyła Catherine ciąg fotonów, z których każdy reprezentuje bit informacji 0 lub 1, zakodowany w ich stanach kwantowych. Magia tkwi w działaniu mechaniki kwantowej. Jeśli Ela próbuje przechwycić te fotony, akt ich pomiaru zmienia ich stany, pozostawiając wyraźne ślady ingerencji.
Aby zapewnić bezpieczeństwo komunikacji, Albert i Catherine publicznie porównują niewielką część fotonów w celu wykrycia błędów. Jeśli pomiary są identyczne, wiedzą, że klucz jest bezpieczny i można go użyć do zaszyfrowania wiadomości. Jeśli nie, porzucają klucz i zaczynają od nowa, wiedząc, że każda ingerencja zawsze pozostawia ślad. Proces ten jest tak bezpieczny, ponieważ opiera się na prawach fizyki, a nie na złożoności obliczeniowej, co czyni go odpornym nawet na najpotężniejsze komputery kwantowe. Praca Bennetta i Brassarda była ogromnym krokiem naprzód, dowodząc, że mechanika kwantowa nie jest tylko teorią ograniczoną do laboratoriów. Może ona kształtować przyszłość technologii. Obecnie kwantowa dystrybucja kluczy jest już wykorzystywana w wrażliwych branżach, od komunikacji rządowej po systemy finansowe, zapewniając, że tajemnice pozostają niedostępne nawet w świecie zmierzającym ku komputerom kwantowym. Klasyczne komputery są kiepskie. No dobrze, może to trochę zbyt surowa ocena. Prawda jest taka, że bez nich nie bylibyśmy tam, gdzie jesteśmy dzisiaj. Nie moglibyście nawet obejrzeć tego filmu. Tak, nie są kiepskie, są po prostu ograniczone. Zmieniły nasz świat, napędzają internet i pomogły wysłać człowieka na Księżyc. Ale jeśli chodzi o rozwiązywanie niektórych z najbardziej złożonych problemów wszechświata, nie mają szans. Tutaj do gry wkraczają komputery kwantowe. Nie tylko obliczają, ale myślą inaczej, wykorzystując zasady rządzące samym wszechświatem, aby odkrywać możliwości, o których klasyczne komputery nie mogą nawet marzyć. Klasyczne komputery przetwarzają informacje w postaci bitów, zer i jedynek, jak seria małych przełączników światła włączających się i wyłączających. Systemy prognozowania pogody wykorzystują ogromne modele obliczeniowe, które rozkładają dane atmosferyczne na reprezentacje binarne. Temperatura, ciśnienie, wilgotność i wzorce wiatru są przekształcane na kod binarny. Tak samo jest w przypadku fotografii cyfrowej. Kiedy robisz zdjęcie aparatem cyfrowym, obraz jest rejestrowany jako miliony pikseli, z których każdy jest reprezentowany przez serię bitów. Każde obliczenie, które wykonują, jest w zasadzie długą serią tych bitów przełączających się w precyzyjnych wzorach. W przypadku większości zadań jest to wystarczające, ale gdy problemy stają się bardziej złożone, na przykład symulacja cząsteczek, rozwiązywanie zagadek optymalizacyjnych lub łamanie szyfrów, proces ten staje się niezwykle powolny. Dzieje się tak, ponieważ komputery klasyczne są ograniczone do rozwiązywania jednej możliwości naraz, krok po kroku, nawet jeśli robią to niezwykle szybko. Komputery kwantowe działają natomiast w zupełnie inny sposób. Przetwarzają informacje w qubitach, które dzięki superpozycji mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie. Wyobraź sobie, że próbujesz odgadnąć czterocyfrowy kod PIN. Klasyczny komputer przetestowałby każdą możliwą kombinację po kolei, na przykład 000, 1 0 0 0 2, aż znalazłby właściwą. Komputer kwantowy mógłby natomiast przetestować wszystkie 10 tysięcy kombinacji jednocześnie, niemal natychmiast trafiając na prawidłową odpowiedź. Ta zdolność do rozważenia wszystkich możliwości jednocześnie stanowi o niesamowitej przewadze komputerów kwantowych. Ale to nie wszystko. Komputery kwantowe wykorzystują również zjawisko splątania, w którym kubity są połączone w taki sposób, że stan jednego kubitu natychmiast wpływa na stan innego, niezależnie od tego, jak daleko są od siebie. Ta wzajemna łączność pozwala komputerom kwantowym przetwarzać i analizować dane w sposób, który jest po prostu niemożliwy dla komputerów klasycznych. To tak, jakby mieć zespół genialnych rozwiązywaczy problemów, którzy mogą natychmiast dzielić się spostrzeżeniami i płynnie współpracować, aby sprostać wyzwaniom, które zajęłyby komputerowi klasycznemu miliony lat. Pojedynczy kubit to nie tylko nowy sposób przechowywania informacji. Stanowi on połączenie z ogromnymi możliwościami świata kwantowego. Przy zaledwie 300 kubitach komputer kwantowy może reprezentować jednocześnie więcej stanów, niż jest cząstek w obserwowalnym wszechświecie. Pomyśl o tym. Wszystkie atomy, gwiazdy i galaktyki razem wzięte nie dorównują możliwościom obliczeniowym komputera kwantowego średniej wielkości. Ale dlaczego ma to znaczenie? Klasyczne komputery mają trudności z problemami, które rosną wykładniczo, takimi jak symulacja reakcji chemicznych. Molekuła składająca się zaledwie z kilkudziesięciu atomów może wymagać więcej mocy obliczeniowej, niż wynosi łączna moc wszystkich komputerów klasycznych na świecie. Komputery kwantowe mogą jednak z łatwością poradzić sobie z taką złożonością dzięki swojej zdolności do badania wielu stanów jednocześnie. Ma to ogromne znaczenie dla odkrywania leków, nauki o materiałach i zrozumienia podstawowych elementów budulcowych życia. Jest też kwestia kryptografii. Jak już wspomnieliśmy, klasyczne komputery chronią nasz świat online za pomocą systemów szyfrowania, takich jak RSA, które opierają się na trudnościach w rozłożeniu dużych liczb na czynniki pierwsze. Klasyczny komputer potrzebowałby milionów lat, aby złamać te kody. Wyjaśnię dlaczego. Złamanie szyfrowania internetowego, takiego jak RSA, może wydawać się skomplikowane, ale postaram się to wyjaśnić w prosty sposób. Wyobraź sobie, że kupujesz książkę przez internet i musisz podać dane swojej karty kredytowej przy kasie. Szyfrowanie RSA chroni te informacje. Po kliknięciu przycisku Wyślij, przeglądarka używa klucza publicznego księgarni do zaszyfrowania danych karty kredytowej. Wyobraź sobie, że zamykasz swoje informacje w pudełku. Księgarnia ma jedyny klucz, swój klucz prywatny, który pozwala otworzyć to pudełko.
Nawet jeśli to zamknięte pudełko podróżuje przez internet, tylko księgarnia może je otworzyć. Jeśli jednak ktoś dokładnie zbadałby zamek, mógłby wymyślić, jak zrobić klucz i się włamać. Pytanie brzmi, ile czasu by to zajęło? Bezpieczeństwo RSA zależy od dużych liczb pierwszych. Klucz publiczny jest udostępniany wszystkim, ale klucz prywatny jest przechowywany w tajemnicy przez księgarnię. Siła RSA polega na tym, jak trudno jest odgadnąć klucz prywatny na podstawie klucza publicznego. Trudność ta wynika z rozłożenia dużej liczby na dwa liczby pierwsze. Oto przykład takiej liczby. Ta ogromna liczba jest po prostu iloczynem dwóch liczb pierwszych. Pomnożenie dwóch liczb pierwszych w celu uzyskania dużej liczby jest łatwe, ale rozłożenie tej liczby na pierwotne liczby pierwsze jest niezwykle trudne. To jest sedno bezpieczeństwa systemu kryptograficznego RSA. Na przykład powyższa liczba o nazwie RSA 2048 została stworzona przez RSA Security LLC. Największa liczba RSA, którą udało się dotychczas rozłożyć na czynniki pierwsze, miała długość 768 bitów, co wymagało wysiłku obliczeniowego równoważnego 2000 lat mocy obliczeniowej rozłożonej na wiele maszyn. Gdyby ktoś odkrył skuteczny algorytm rozwiązywania problemu rozkładu liczb całkowitych na czynniki pierwsze, podważyłoby to podstawy obecnych protokołów bezpieczeństwa internetowego. Algorytm Shora jest metodą kwantową, która może skutecznie rozwiązać ten problem. Coś, co wcześniej uważano za niemożliwe. Dlatego jest to tak ważne w świecie kryptografii. Nie jest to tylko teoretyczna zaleta. To sygnał alarmowy dla przyszłości cyberbezpieczeństwa. Optymalizacja to kolejny obszar, w którym komputery kwantowe się wyróżniają. Pomyśl o wyznaczaniu tras dla samochodów dostawczych, planowaniu lotów, a nawet zarządzaniu ruchem w ruchliwym mieście. Klasyczne komputery mogą jedynie zgadywać, jakie jest najlepsze rozwiązanie. Komputery kwantowe mogą natomiast analizować wszystkie możliwości jednocześnie, znajdując optymalną ścieżkę w ciągu kilku sekund. Nie chodzi tu tylko o wygodę. Chodzi o wydajność, oszczędność energii, czasu i zasobów na ogromną skalę. Komputery kwantowe mogą być odpowiedzią na wszystko, prawda? Nieprawda. Choć są niesamowite, mają pewien haczyk. I to spory. Komputery kwantowe nie są uniwersalnym rozwiązaniem wszystkich problemów. W rzeczywistości w wielu codziennych zadaniach są całkowicie bezużyteczne. Wyjaśnię to. Po pierwsze, komputery kwantowe nie są przeznaczone do zadań, w których polegamy na komputerach klasycznych. Sprawdzanie poczty elektronicznej, strumieniowe przesyłanie wideo i przeprowadzanie symulacji fizyki w grach wideo to problemy deterministyczne, które mają jasne, krok po kroku rozwiązania. Komputery klasyczne są do tego idealne, ponieważ doskonale radzą sobie z wykonywaniem instrukcji w sekwencji, szybko i wydajnie.
Komputer kwantowy nie tylko byłby zbyt zaawansowany do tych zadań, byłby po prostu niepraktyczny. Technologia potrzebna do skonfigurowania i uruchomienia systemów kwantowych jest tak złożona, że przypomina użycie statku kosmicznego do jazdy do sklepu spożywczego. Nawet gdy komputery kwantowe są przydatne, wiążą się z wyjątkowymi wyzwaniami. Pamiętasz, jak obliczają wszystkie możliwości jednocześnie? To prawda, ale kiedy mierzysz wynik, nie otrzymujesz natychmiast idealnej odpowiedzi. Zamiast tego otrzymujesz wynik probabilistyczny. Stan kwantowy ulega załamaniu, a to, co obserwujesz, jest tylko jednym z wielu możliwych wyników. Oznacza to, że aby uzyskać wiarygodną odpowiedź, może być konieczne wielokrotne wykonanie tych samych obliczeń. Bez starannie zaprojektowanych algorytmów wzmacniających prawidłowe rozwiązanie, cała ta surowa moc kwantowa zostanie zmarnowana na przypadkowość. Jest też kwestia kruchości. Kubity, czyli elementy budulcowe komputerów kwantowych, są niezwykle wrażliwe. Istnieją w delikatnym stanie, łatwo zakłócalnym przez ciepło, wibracje, a nawet najmniejsze zakłócenia elektromagnetyczne. Kiedy tak się dzieje, stan kwantowy ulega załamaniu, a obliczenia kończą się niepowodzeniem. Aby temu zapobiec, komputery kwantowe wymagają ekstremalnych warunków, temperatur bliskich zeru absolutnemu i izolacji od wszelkich zewnętrznych zakłóceń. Utrzymanie tych warunków jest nie tylko trudne, ale także kosztowne i wymaga dużych zasobów. Kolejną przeszkodą jest korekcja błędów. Ponieważ kubity są tak delikatne, błędy zdarzają się często. Naprawianie tych błędów wymaga dodatkowych kubitów, które pełnią rolę kopii zapasowych, co oznacza, że rzeczywista liczba kubitów potrzebnych do użytecznych obliczeń jest znacznie większa, niż się wydaje. Na przykład, podczas gdy problem może teoretycznie wymagać 1000 kubitów, proces korekcji błędów może zwiększyć tę liczbę do milionów. Zbudowanie komputera kwantowego tej skali znacznie przekracza nasze obecne możliwości. Następnie pojawia się kwestia skali i dostępności. Większość istniejących obecnie komputerów kwantowych to prototypy zdolne do obsługi zaledwie kilkudziesięciu kubitów. Na przykład platforma Sycamore, opracowana przez Google Quantum AI, jest wykorzystywana głównie do badań nad kryptografią. Podobnie platforma obliczeniowa Aspen M3 firmy Rigetti koncentruje się na rozwoju symulacji chemii kwantowej i przyspieszeniu zadań uczenia maszynowego. Przykłady te pokazują, jak komputery kwantowe przechodzą przez wczesne etapy rozwoju i jak wiele postępów należy jeszcze osiągnąć, zanim ich powszechne zastosowanie stanie się możliwe.
Aby komputery kwantowe mogły rozwiązywać problemy, o których marzymy, takie jak łamanie szyfrów lub symulowanie złożonych cząsteczek, potrzebowałyby tysięcy, a nawet milionów stabilnych kubitów z korekcją błędów. Obecnie jesteśmy daleko od osiągnięcia tego kamienia milowego. Komputery kwantowe są również wysoce wyspecjalizowane. Doskonale sprawdzają się w rozwiązywaniu niektórych rodzajów problemów, takich jak rozkładanie dużych liczb na czynniki pierwsze lub optymalizacja, ale nie są to maszyny ogólnego przeznaczenia. Jeśli problem nie jest zgodny z mocnymi stronami mechaniki kwantowej, komputer klasyczny będzie prawdopodobnie szybszy i bardziej praktyczny. W przypadku większości zadań, które zapewniają funkcjonowanie współczesnego świata, komputery klasyczne pozostają najlepszym narzędziem do tego zadania. Tak więc komputery kwantowe nie są odpowiedzią na wszystko. Nie oznacza to jednak, że są mniej niezwykłe. Ich prawdziwy potencjał leży w rozwiązywaniu problemów, które są zasadniczo poza zasięgiem systemów klasycznych. Nie zastąpią one komputerów klasycznych, ale będą je uzupełniać. Będą zajmować się najtrudniejszymi i najbardziej złożonymi wyzwaniami, takimi jak zrozumienie wszechświata, odkrywanie nowych leków lub tworzenie materiałów, które jeszcze nie istnieją. Nie chodzi o to, aby ułatwić życie. Chodzi o poszerzanie granic tego, co jest możliwe. Ostatecznie komputery kwantowe są narzędziami do zadań nadzwyczajnych, a nie codziennych. Nie będą odtwarzać twojego ulubionego serialu ani uruchamiać twojej ulubionej aplikacji, ale mogą pomóc nam odkryć tajemnice samego wszechświata. A to na swój sposób jest więcej niż wystarczające. Nikt nie rozumie fizyki kwantowej. Klasyczne stwierdzenie. Nie brakuje podobnych. Ci, którzy nie są zszokowani, gdy po raz pierwszy stykają się z mechaniką kwantową, nie mogli jej zrozumieć. Mechanika kwantowa nie ma absolutnie żadnego sensu. Jeśli jest poprawna, oznacza to koniec fizyki jako nauki. Nie podoba mi się to i żałuję, że kiedykolwiek miałem z tym do czynienia. Czy nie jest to nieco pocieszające, że nawet najbystrzejsze umysły zmagały się z tym zagadnieniem? A jednak nie pozwalamy, aby ich zamieszanie wpływało na nasze prognozy technologiczne lub poglądy filozoficzne. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. Czyż nie wszyscy jesteśmy w jakiś sposób pod wpływem zagadki, której ci giganci nie potrafili w pełni pojąć? Oczywiście, że tak. Przenieśmy się do ostatnich lat. Chociaż mechanika kwantowa nadal stanowi wyzwanie dla naszego umysłu, wykorzystujemy ją obecnie do tworzenia potężnych narzędzi, takich jak komputery kwantowe. Firma Google trafiła niedawno na pierwsze strony gazet dzięki nowemu chipowi kwantowemu Willow. Jest to chip o długości 105 kubitów, który stanowi ogromny krok naprzód w dziedzinie korekcji błędów, jednej z największych przeszkód w informatyce kwantowej. Ma to znaczenie, ponieważ systemy kwantowe są delikatne i nawet najmniejsze zakłócenia mogą zakłócić obliczenia. Willow rozwiązuje ten problem, poprawiając korekcję błędów wraz z dodawaniem kolejnych kubitów, dzięki czemu jest bardziej niezawodny i praktyczny w rzeczywistym zastosowaniu.
Ale jak bardzo praktyczny. Willow rozwiązał problem w mniej niż 5 minut. Nie był to byle jaki problem, ale taki, którego rozwiązanie zajęłoby najszybszym superkomputerom świata więcej czasu niż wiek wszechświata. Nie jest to też tylko efektowny eksperyment. Tego rodzaju moc można wykorzystać do rozwiązywania rzeczywistych problemów, takich jak projektowanie nowych materiałów, optymalizacja łańcuchów dostaw czy opracowywanie leków ratujących życie. Jednocześnie sztuczna inteligencja dominuje na pierwszych stronach gazet dzięki swoim przełomowym osiągnięciom. Siłą AI jest jej zdolność do uczenia się na podstawie danych i rozwiązywania złożonych problemów, takich jak AlphaFold firmy DeepMind, która odkryła, w jaki sposób fałdują się białka, co stanowiło zagadkę dla naukowców od dziesięcioleci. AI jest szybka, elastyczna i zaskakująco dobra w wykonywaniu zadań, które kiedyś uważano za niemożliwe. Jednak komputery kwantowe są inne. Nie tylko szybciej rozwiązują problemy. Radzą sobie z problemami, których klasyczne komputery, nawet z AI, nie są w stanie rozwiązać. Wykorzystują dziwną zasadę mechaniki kwantowej, taką jak superpozycja i splątanie, o których mówiliśmy wcześniej, do przetwarzania informacji w sposób, którego klasyczne systemy po prostu nie są w stanie dorównać. To właśnie rozumie się przez przewagę kwantową. Jednak AI zaczęła wkraczać na terytorium komputerów kwantowych. Dzięki szkoleniu na ogromnych zbiorach danych i uwzględnieniu zasad fizyki, sztuczna inteligencja wykazała, że często może uzyskać podobne wyniki bez konieczności stosowania sprzętu kwantowego. Eksperci tacy jak Demis z DeepMind sugerują, że w niektórych przypadkach sztuczna inteligencja może być w stanie rozwiązać problemy, które kiedyś uważaliśmy za możliwe do rozwiązania tylko przez komputery kwantowe. Jeśli to prawda, praktyczne zastosowania komputerów kwantowych mogą być bardziej ograniczone niż początkowo sądziliśmy. Jednak tak naprawdę nie chodzi o to, że jedno zastąpi drugie. Chodzi o to, aby dowiedzieć się, w czym każde z nich się wyróżnia. Sztuczna inteligencja świetnie sprawdza się w przypadku wielu rodzajów problemów, ale wraz ze wzrostem ich złożoności lepszym narzędziem stają się komputery kwantowe. Zamiast postrzegać je jako konkurentów, warto traktować je jako technologie uzupełniające. Obie zmieniają sposób, w jaki rozwiązujemy problemy, a razem otwierają nowe możliwości w nauce, medycynie i nie tylko. Pod koniec 2022 roku fizycy trafiły na pierwsze strony gazet, symulując zachowanie podobne do tunelu czasoprzestrzennego za pomocą procesora kwantowego Sycamore firmy Google.
Nie była to fizyczna tunel czasoprzestrzenny. Nie powstał tunel łączący odległe punkty w czasoprzestrzeni, ale eksperyment dał fascynujący wgląd w to, jak informacje mogą zachowywać się w scenariuszach podobnych do przemieszczania się przez teoretyczny tunel czasoprzestrzenny. Eksperyment skupiał się na splątaniu kwantowym i teleportacji, dwóch kluczowych zasadach mechaniki kwantowej. Naukowcy starali się odtworzyć dynamikę tunelu czasoprzestrzennego opisaną w teoretycznych ramach grawitacji kwantowej. Zastosowali uproszczony model znany jako zasada holograficzna, który zakłada, że rzeczywistość naszego wszechświata w wyższych wymiarach można opisać jako projekcję fizyki niższych wymiarów, podobną do hologramu. Kodując stany kwantowe w procesorze i manipulując nimi za pomocą starannie zaprojektowanych algorytmów, zespół był w stanie zasymulować transmisję informacji kwantowej w sposób odzwierciedlający teoretyczne opisy dynamiki tuneli czasoprzestrzennych. Podobnie zaobserwowali zjawiska zgodne z tym, jak informacje przemieszczałyby się przez tunel czasoprzestrzenny zgodnie z modelami Einsteina-Rosenbridge'a. Eksperyment był przełomowy, ponieważ połączył koncepcję mechaniki kwantowej i ogólnej teorii względności, dwóch filarów współczesnej fizyki, które są niezwykle trudne do pogodzenia. Chociaż symulacja ta nie stworzyła rzeczywistego tunelu czasoprzestrzennego, wykazała potencjał komputerów kwantowych jako potężnego narzędzia do badania niektórych z najbardziej enigmatycznych zjawisk we wszechświecie. Kiedy przyjrzymy się zasadom mechaniki kwantowej, superpozycji, splątaniu i interferencji, trudno nie dostrzec podobieństw. Komputer kwantowy przetwarza informacje, wykorzystując te zasady, rozwiązując problemy w sposób, który jest niemożliwy dla komputerów klasycznych. Podobnie wszechświat działa na tych samych zasadach na najbardziej fundamentalnym poziomie. Cząstki nie mają stałych stanów, dopóki nie zostaną zaobserwowane. Układy kwantowe oddziałują na siebie natychmiastowo na ogromnych odległościach, a wyniki są determinowane przez prawdopodobieństwa. To tak, jakby sam wszechświat uruchamiał kosmiczny program obliczający swoją ewolucję z chwili na chwilę. Fizyk Seth Lloyd zasugerował kiedyś, że wszechświat może być rzeczywiście ogromnym komputerem kwantowym, w którym każda interakcja między cząstkami stanowi podstawową operację obliczeniową. Zgodnie z tym poglądem wszystko, co obserwujemy, od ruchu galaktyk po spin elektronu, jest częścią trwających obliczeń kwantowych. Ta perspektywa nie jest tylko metaforą. Jest to sposób na zrozumienie złożoności wszechświata. Komputer kwantowy nie rozwiązuje problemów w sposób liniowy, krok po kroku, jak robią to komputery klasyczne. Zamiast tego rozważa wiele możliwości jednocześnie. Podobnie jak wszechświat, komputery kwantowe mogą symulować rzeczywistość. Eksperymenty na procesorze Sycamore pokazują zasady rządzące kosmosem. Tworzymy miniaturowe wersje wszechświata. Komputery te nie tylko obliczają, ale również odzwierciedlają kosmiczne procesy.
To daje nam niezwykle szczegółowy wgląd w rzeczywistość. Jeśli wszechświat to komputer kwantowy, każda cząstka to skomplikowane obliczenie. Komputery kwantowe mogą modelować czarne dziury oraz narodziny wszechświata. To konfrontuje nas z podstawowymi pytaniami nauki. Mechanika kwantowa zbiega się z kosmicznymi procesami. Nasz postęp technologiczny przybliża nas do matematycznego zrozumienia wszechświata. Rzucając monetą, unikanie tej samej sekwencji jest mało prawdopodobne. Dla 266 rzutów sekwencji jest więcej niż atomów w widzialnym wszechświecie. Nie możemy ich policzyć, nawet z pomocą naszych komputerów. Tworzymy uproszczone modele rzeczywistości, co ujawnia nasze ograniczenia. Życie jest skomplikowane, a komputery generują jedynie fragmenty sekwencji. Komputery kwantowe poprawiają moc obliczeniową, ale nie rozwiązują wszystkiego. Zrozumienie złożoności wymaga czasu. Era kwantowa nadchodzi, ale powinniśmy koncentrować się na faktach.